Cześć! Przed Wami jak zawsze Dawid Warszycki i jak zawsze w piątek magazyn Futsal w Krakowie, czyli magazyn Nowohuckiej Amatorskiej Ligi Futsalu. I będziemy omawiać spotkania siódmej kolejki Dywizji B, w którym, w której wiele drużyn starało się o niespodziankę, ale ostatecznie taka sztuka udała się tylko jednej ekipie. Rozpocznijmy od pierwszego z wtorkowych spotkań, mianowicie od spotkania Krakowiaka z Drink Teamem. I spotkanie to miało zdecydowanego faworyta w postaci ekipy Adama Żaby. I ekipa Drink Teamu postanowiła zacząć się wywiązywać z tego zadania już od początku spotkania. W minucie czwartej bardzo dobrze uderzył Krzysztof Cholewicki, ale jego strzał został obroniony przez Mendla. A następnie mieliśmy bardzo dobrą akcję Dariusza Zająca, jednakże piłkę z linii bramkowej wybił Włodarz. W minucie dwunastej bardzo dobrze uderzył, ale niecelnie z rzutu wolnego Krzysztof Bartos. I dopiero w piętnastej minucie oglądaliśmy otwarcie wyniku. Klasyczna akcja Drink Teamu, Szala wrzuca piłkę na głowę Pawła Cholewickiego i jest zero do jednego. Krakowiak mógł bardzo szybko wyrównać, jednakże to uderzenie Bartosa obronił Krzysztof Szala i zemściło się to w minucie osiemnastej. Lewą stroną przedarł się Paciora, piłka wpada pod nogi Krzyśka Cholewickiego i jest zero do dwóch. Nie minęło nawet trzydzieści sekund po tej bramce, mieliśmy rzut wolny, tym razem do piłki podszedł Dariusz Zając i w ten oto sposób strzelił bramkę kontaktową. Zając również egzekwował kolejny rzut, rzut wolny, Tutaj strzał okazał się niecelny, a kontra zakończyła się małym pinballem i potężnym uderzeniem Łukasza Lisa, po którym zrobiło się trzy do jednego. Drink Team przeważał, stwarzając sobie kolejne sytuacje. Krzysiek Cholewicki podaje do Pawła Cholewickiego, ale to uderzenie broni Mendel. W dalszym ciągu jest jeden do trzech. Ale w trzydziestej szóstej minucie na indywidualną akcję decyduje się Krzysiek Cholewicki, który z pomocą Łukasza Lisa strzela czwartą bramkę dla Drink Teamu. Krakowiak wycofuje bramkarza i okazuje się mieć to opłakane skutki, ponieważ w minucie trzydziestej ósmej fauluje Bartos. Jest to faul taktyczny, za który zostaje ukarany czerwoną kartką.
A gracze Drink Teamu ostatecznie nie wykorzystują gry w przewadze, mimo że okazje ku temu były, tak jak na przykład ta okazja Pawła Cholewickiego i Włodarza. Ostatecznie drużyna Krakowiaka ulega Drink Teamowi jeden do czterech. W drugim z wtorkowych spotkań Żarłacze mierzyły się z Gecko Teamem i spotkanie miało pewien rys humorystyczny, ponieważ mieliśmy tylko jeden komplet lebijek, a został on, był on już użyty w poprzednim meczu i żarłacze przystąpiły do spotkania w strojach, które przywodziły mi na myśl dawny sposób występowania drużyny Venatores. Wynik otworzył w siódmej minucie Antoszewski, a żarłacze błyskawicznie poszły za ciosem i naprawdę w przeciągu najbliższych sześciu minut zrobił rywalowi z, no wiecie, jesień średniowiecza, a zwłaszcza robił to Dariusz Janiszyn, który swoje konto bramkowe otwarł w siódmej minucie i później konsekwentnie zwiększał ilość bramek na swoim koncie, a najbardziej tutaj pomagał mu jego młodszy brat Kamil. W minucie dziewiątej mamy trzy do zera, mija raptem sześćdziesiąt sekund, zupełnie niepilnowany Dariusz Janiszyn w polu karnym i jest cztery do zera. W minucie trzynastej dosyć podobnie, bez najmniejszego problemu Dariusz Janiszyn wybiega zza pleców rywala i podwyższa na pięć do zera. Dopiero ta bramka pozwoliła się otrząsnąć Gecko Teamowi, który od tego momentu zaczął grać dużo bardziej konsekwentnie, a nawet udało mu się strzelić gola, kiedy w siedemnastej minucie piłkę w sieci umieścił Dawid Jaskowski. Jaskowski mógł być również bohaterem kolejnej akcji. Mamy bardzo dobry przechwyt graczy Gecko Teamu, klik do Jaskowskiego, ale jego strzał łącznie z dobitką broni Dzięgiel. Jeszcze przed przerwą Janiszyn strzela swoją piątą bramkę, mam na myśli oczywiście Dariusza. I ostatecznie pierwsza połowa kończy się wynikiem sześć do jednego. W drugiej połowie skuteczność nie była najmocniejszą stroną obydwu drużyn. Mylił się nawet Dariusz Janiszyn. Tutaj fenomenalnie się spisał Jaskowski, broniąc ten strzał. A potem przed szansą był Jakub Kostrzewa, ale nie trafił bramkę. Wydaje się, że mógł dogrywać do swojego ojca. Po tej stracie przed szansą stanął najpierw Kamil Janiszyn, A w kolejnej akcji bardzo ładnie lewą stroną pobiegł Norbert Kopeć, ale tutaj nie zdołał piłki prowadzić do siatki. Wydaje się, że gdyby nie dotykał tego strzału Wieszeniewskiego, to, to Wieszeniewski pewnie by zdobył gola. Żarłacze broniły dosyć niechętnie. Tutaj szansę na drugą bramkę miał Jaskowski. I w końcu Gecko Team strzelił w końcu drugą bramkę, której autorem był Gorecki. W minucie trzydziestej ósmej mieliśmy sześć do dwóch. I drugą połowę Żarłacze by przegrały, gdyby nie Dariusz Janiszyn, który w minucie czterdziestej w ten oto sposób, tym sprytnym zagraniem ustalił wynik spotkania na siedem do dwóch. Trzecim spotkaniem było spotkanie już środowe. To było starcie między Watahą a Rocket Fuel. I spotkanie rozpoczęło się od bramki Tomczyka już w drugiej minucie. I zanim Rocket Fuel zdążyło się w ogóle otrząsnąć, podwyższył Kania w minucie siódmej. Dopiero wówczas Rocket Fuel doszli do głosu i po bramce Rolauera zrobiło się dwa do jednego, ale nadal znakomitą partię rozgrywał Grzegorz Szczepan, który w minucie dwunastej wyłożył piłkę Rębaczowi i było trzy do jednego. Rocket Fuel najlepszy okres gry zaliczył pod koniec pierwszej połowy. Miał kilka znakomitych sytuacji, ale fenomenalnie spisywał się Gross. Przepraszam, Ilczuk. Widowisko wydaje mi się, że zostało zabite w minucie dwudziestej czwartej drugą bramką Kani i od tej pory spotkanie toczyło się w tempie kontrolowanym przez graczy Watahy. Gracze Watahy do jeszcze w końcówce dorzucili piątą bramkę autorstwa Bielskiego i ostatecznie pokonali rywala pięć do jednego. Czwartym meczem było starcie Zębatek, czyli Enchy z J R U Futsal i spotkanie to było transmitowane na żywo na kanale naszej ligi i pozwolicie Państwo, że zamiast mojego komentarza puszczę Państwu flash z tego meczu wraz z komentarzem Maćka Szubartowskiego, który komentował ten mecz na żywo i okazało się, że Maciek jest równie dobrym komentatorem co graczem w futsal. A N H miała bardzo dużo ochot-, bardzo, bardzo dużą ochotę, by powalczyć z tego powodu, że w J R U Futsal było osłabione brakiem kluczowych graczy.
Strzał i jest bramka! Zespół Enchy. Był strzał Rajczyka, trafiła piłka trochę sytuacyjnie do Ciurusia. Kolejny strzał.
Jest ciekawa akcja ze strony Futsal. Bardzo dobre rozegranie piłki w środku pola, potem taki ofensywą obu zespołów tutaj dużo ugrać. Teraz strata, Kamil Górka, jest gol, jest gol, który trzeba przyznać dobrze się tu broni. Strzał Dawida, dole soczysty, nie był na tyle celny, aby tutaj zagrozić zespołowi gości. Teraz dobra akcja i jak to nie wpadło, proszę Państwa, coś nie wcześniej była żółta kartka, którą został ukarany, a w międzyczasie gonić nie musieli. Wszystkie pięć spotkań wygrali i to w dosyć przekonujący sposób. Rafał Ciuruś, poprzeczka. Pierwsza połowa dobiegnie końca. Czy to będzie remis, czy będzie prowadzenie dwa jeden Enchy? V dwa dwa. A jednak. Pancerz, pancerz. Cóż, cóż on tu zrobił? Cóż on tu zrobił? Piękna w zespole J R U. Świetna akcja. W jaki sposób na przegrywanie i, i wynik negatywny zareagował J R U. W międzyczasie dobry strzał. Jak już mówiłem, zespół J R U na pewno będzie czekać na kontry. Teraz Kamil Górka się nie wrócił. Cóż, co? Strzał ze środka boiska, kąśliwy. Bramkarz był zasłonięty. Mamy rzut rożny. Kości. Ale niecelne podanie przy piłce. Tomek Rajczyk przebił się, przebił się, uderzył obok bramki. Mało bramki. Strzał. Nie bramkarza, bramkarz był, był na pewno, e, był na pewno zasłonięty, ale nie zdążyłem skończyć pierwszej myśli, a tutaj mamy już cztery trzy. Uważać na Rajczyka, aby ich znowu nie zaskoczył. W międzyczasie świetna parada Pawła Gibasa. Strzał obok bramki, dużo się dzieje w ostatniej minucie. E, trochę szczęśliwie e, Wochnik. Trochę szczęśliwie Wochnik. Górka przejął piłkę, podał do Ludwika, ten z powietrza, ale oni, dla nich wynik jest korzystny. Strzał Dawida Warszyckiego, Ciuruś w odpowiedzi. Do Rajczyka, Rajczyk miał nogę przy piłce, ale obok bramki. Jest kontra, jest Kowaliński, ale świetnie wyszedł Paweł Gibas. trzynaście sekund do końca.
Po bardzo emocjonującym spotkaniu J R U Futsal pokonało N H cztery do trzech. Ostatnim spotkaniem było Ocean's Eleven, które podejmowało Team One i wspomniałem Państwu o tym, że jedno ze spotkań zakończyło się ostatecznie niespodzianką i jak łatwo się domyślić, to było właśnie to spotkanie. A jak to wyglądało, jak do tej niespodzianki doszło, zobaczymy na skrócie filmowym. Mecz rozpoczął się tradycyjnie, jak rozpoczynają się od meczu, mecze Team One'u, czyli od Zygmunta szalejącego w polu karnym, ale w tym momencie trafił jeszcze w słupek, dobitka Stolarskiego była niecelna. Ale potem Zygmunt się już nie pomylił i w minucie dziesiątej było zero do jednego. Ocean's Eleven nie miało zamiaru poddawać się i po tak zapoczątkowanej kontrze z piłką popędził Kowalewski, który podał piłkę do Tęczara i mieliśmy remis w minucie dwunastej. Remis, który utrzymywał się raptem minutę, ponieważ po tym przyjęciu Wolana piłkę dostał Patryk Zygmunt i umieścił ją w siatce. dwa do jednego dla Team One'u. Wówczas uaktywnił się Jan Chrapisiński. W minucie osiemnastej odebrał piłkę, oszukał rywala i pokonał Zajączkowskiego, doprowadzając do wyrównania. A jeszcze przed przerwą gracze Ocean's Eleven trochę pogubili się w kryciu rywala i Tokarz strzelił bardzo ładną i pierwszą w tym sezonie swoją bramkę. Tuż po przerwie Team One bardzo szybko mógł podwyższyć. Zygmunt podał do Stolarskiego, ale Stolarski nie wykorzystał tej sytuacji. Dograł do rywala, z kim nie trafił po prostu w piłkę. I zemściło się to w minucie dwudziestej drugiej, kiedy Jakub Chrapisiński podał swojego brata Jana i mieliśmy trzy do trzech. Potem mieliśmy zdecydowanie lepszy okres gry Team One'u. Przed znakomitą szansą stanął Stolarski, ale podawał piłkę do Zygmunta i mieliśmy trzy do czterech. Ocean's Eleven mogło bardzo szybko dojść do, do remisu. Bardzo dobrymi umiejętnościami indywidualnymi popisał się Jan Chrapisiński, ale piłka do sieci, do sieci nie wpadła. A następnie swoje szanse miał Team One. Strzał Wolana trafił w słupek i potem kolejny strzał Wolana z rzutu wolnego został obroniony.
W odpowiedzi Tęczar mógł wyrównać, ale zatrzymał go Zajączkowski. I gdy w minucie trzydziestej piątej mieliśmy kolejną kontrę Team One'u zakończoną golem Zygmunta, wydawało się, że jest już po zawodach i nie da się odrobić tych dwóch bramek w pięć minut. Innego zdania był Jan Chrapisiński i Tęczar. W minucie trzydziestej siódmej Jan Chrapisiński dostaje podanie od Kowalewskiego i mamy bramkę kontaktową. A na dwadzieścia sekund przed końcem Jan Chrapisiński zobaczył, że niepilnowany jest Tęczar, który tym bardzo ładnym i potężnym strzałem doprowadza do remisu. Ostatecznie Ocean's Eleven i Team One dzielą się punktami, a spotkanie kończy się wynikiem pięć do pięciu. Komplet wyników siódmej serii spotkań. Krakowiak ulega Drink Teamowi jeden do czterech. Żarłacze pokonują Gecko Team siedem do dwóch. Wataha pokonała Rocket Fuel pięć do jednego. N H wygrała, przepraszam, <laughs> przegrała z Joterów Futsal trzy do czterech, a Ocean's Eleven zremisowało z Team One'em pięć do pięciu. W ligowej tabeli przewodzi ekipa Joderów Futsal, która w sześciu spotkaniach zdobyła osiemnaście punktów. Tyle samo punktów ma Drink Team, ale w siedmiu spotkaniach jest wiceliderem, a dystans do tych dwóch drużyn zaczął tracić Team One, który po remisie z Ocean's Eleven ma aż pięć punktów straty. Na czwarte miejsce wskoczyła ekipa Żarłaczy i za ich plecami, przepraszam, Watachy, i za ich plecami są Żarłacze, które również w tym momencie są na miejscu premiowanym grą w grupie mistrzowskiej. W grupie spadkowej mamy jak na razie N H, która ma punktów osiem. Mamy dwa zespoły, które mają po siedem punktów, czyli Ocean's Eleven oraz Krakowiaka. Miejsce dziewięć dziesięć to Venatores i Rocket Fuel z sześcioma punktami, a ostatnie miejsce to Gecko Team, które jak na razie punktów nie zdobyło. W, jeżeli chodzi o piątkę kolejki, piątkę siódmej kolejki dywizji B, na bramce mamy Krzysztofa Szale z Drink Teamu, Jana Chrapisińskiego z Ocean's Eleven, który równocześnie zostaje graczem kolejki, Grzegorza Pancerza z Joderu Futsal, Grzegorza Szczepana z Watachy i oczywiście, przepraszam najmocniej, o kimś zapomniałem, tak, zapomniałem o Dariuszu Janiszynie z Żarłaczy.
I jeszcze statystyki indywidualne. Rozpocznijmy od klasyfikacji strzelców. Patryk Zygmunt ma dwadzieścia sześć bramek i pięć goli przewagi nad Pawłem Cholewickim. Ja zastanawiam się, czy do rywalizacji o koronę strzelców może się jeszcze włączyć Dariusz Janiszyn, który ma piętnaście goli. A za ich plecami jest drugi z braci Cholewickich oraz pierwszy z braci Chrapisińskich, obydwoje mają po dziesięć goli. W klasyfikacji asystentów w dalszym ciągu przewodzi Grzegorz Szczepan, dziesięć asyst, a będą go mocno naciskać Michał Stolarski z Team One'u i Krzysztof Cholewicki z Drink Teamu, którzy mają w tym momencie po dziewięć ostatnich podań. Klasyfikacja kanadyjska to również dominacja Pawła Cholewickiego i Patryka Zygmunta. Prowadzi Patryk Zygmunt z dwudziestoma dziewięcioma punktami, a tuż za nim jest Paweł Cholewicki, punktów dwadzieścia sześć. dwadzieścia punktów ma natomiast Dariusz Janiszyn. W przyszłym tygodniu będą rozgrywane zarówno mecze ligowe, jeżeli chodzi o dywizję B, i harmonogram, harmonogram spotkań ligowych zaraz Państwo zobaczycie na panelu. Rozpoczniemy od pojedynku Żarłaczy z Venatores. Żarłacze tym spotkaniem mogą naprawdę bardzo się przybliżyć do gry w grupie mistrzowskiej. Kolejnym starciem będzie pojedynek Krakowiaka z Team One. Tutaj wydaje się, że Krakowiak nie powinien mieć większych problemów, natomiast polepszająca się ciągle forma Gecko Teamu, przynajmniej z Team One'em, tylko Gecko Teamem, Gecko Teamu no, pozwala mi liczyć na to, że Gecko Team przynajmniej sprawi ogromne problemy swojemu rywalowi. W starciu Rocket Fuel z Drink Teamem mamy jasnego faworyta, jednakże Rocket Fuel na pewno tanio skóry nie sprzeda. Z kolei w dwóch ostatnich starciach zobaczymy pojedynek Ocean's Eleven z J R Futsal. W dalszym ciągu dwóch najlepszych zawodników J R Futsal nie może wystąpić, nie może występować, a Ocean's Eleven pokazało, że naprawdę umie grać w futsal i jestem bardzo ciekaw, jak to spotkanie się zakończy. I ostatnim starciem będzie starcie Watahy z Team One'em. Watahy, która w tym momencie jest na czwartym miejscu, i Team One'u, który jest na miejscu trzecim, więc mamy do czynienia z pojedynkiem bezpośrednich sąsiadów w tabeli, co również zwiastuje nam ogromne emocje. Również będziemy mieli rozgrywane spotkania Pucharu Ligi. W spotkaniach Pucharu Ligi wystąpi Pięć zespołów, przepraszam, sześć zespołów dywizji B i przyjrzyjmy się ich szansom w starciu, w starciach jednej ósmej finału Pucharu Ligi. Pierwszym zespołem dywizji B, który przystąpi do rywalizacji na tym etapie rozgrywek, będzie J R U Futsal, który będzie podejmowany przez Iglomena i Rodzinę Restaurację. No, wydaje mi się, że to spotkanie będzie bardzo ciekawe. J R U Futsal jeszcze nie zaznało goryczy porażki, nawet nie zremisowało, a Iglomen gra zdecydowanie poniżej oczekiwań w tym meczu. A ich huraganowe ataki wydają się być tym, na co gracze J R U Futsal czekają, więc no, to spotkanie może mieć dość nieoczekiwany przebieg. Zdecydowanie mniejsze szanse dawałbym Krakowiakowi w starciu z obrońcą Pucharu Ligi, z Boanerges, ale oczywiście nie można tych szans przekreślić, gdyż Krakowiak naprawdę potrafi zagrać bardzo porządny futsal. Również wtorkowe spotkanie Team One'u ze Spartą Kraków jest spotkaniem, w którym nie będę typował zwycięzcy. Team One naprawdę gra w tym sezonie bardzo dobry futsal, a Sparta Kraków wyśmienite mecze przeplata tymi nieco słabszymi. Będziemy mieli również bratobójczy pojedynek drużyn z dywizji B, mianowicie Wataha będzie grała z Venator S F C. W tym momencie, patrząc chociażby na tabelę dywizji B, wydaje się, że to spotkanie powinna, powinna wygrać Wataha, ale na pewno Venator S F C nie położą się na boisku. Również na boisku nie położy się ekipa Zębatek, która będzie podejmować ekipę Enchy. I już wiemy, że przynajmniej jedną, jeden zespół dywizji B, czyli zwycięzcę Wataha, spotkania Wataha Venatores zobaczymy w ćwierćfinale Pucharu Ligi. Natomiast czy będzie ich więcej, no to już się okaże we wtorek i środę. Miejmy, na, miejmy nadzieję, że się okaże we wtorek i środę, ponieważ jeżeli coś się zmieni w sytuacji z przewidywanym lockdownem, stanem wyjątkowym i Bóg wie czym, będę informował na bieżąco na stronie. Tym samym dziękuję Państwu bardzo za uwagę i mam nadzieję, że do zobaczenia na hali w środę oraz za tydzień w kolejnym magazynie ligowym. Cześć!